Pogrzeb kolejnym ogniskiem koronawirusa? Jest oficjalne potwierdzenie zarażenia, teraz sanepid poszukuje pozostałych uczestników. Każdy z nich jest proszony o zgłoszenie się. Dotychczas pogrzeb raczej nie był szeroko komentowany jako poważne zagrożenie rozprzestrzenienia się wirusa. W mediach mówiono głównie o ogniskach wykrytych na weselach. Nieoczekiwanie pojawiły się informacje o potwierdzeniu zarażenia u jednego z uczestników ceremonii pochówku. Zarażony koronawirusem poszedł na pogrzeb. Sanepid szuka pozostałych uczestników. Na stronie Tygodnik Zamojski pojawiła się oficjalna informacja w sprawie pogrzebu z dnia 25 września, który odbył się w Tomaszowie. Sanepid apeluje do wszystkich, którzy tego dnia byli obecni w domu pogrzebowym firmy Grzesik w Tomaszowie lub przy ulicy Zamojskiej 28. W godzinach 16:00 22:00, 25 września i 10:00 13:30, 26 września, i mieli kontakt z uczestnikami wyprawianego tam pogrzebu. U krewnego osoby zmarłej potwierdzono zarażenie koronawirusem. Wirus mógł zatem rozprzestrzenić się nie tylko wśród żałobników, ale też pracowników domu pogrzebowego, później wśród członków ich rodzin. Czas działania ma w tym wypadku ogromne znaczenie. Tylko szybko podjęte kroki mogą zapobiec ogromnemu ognisku koronawirusa. 2. 3. Sanepid alarmuje do wszystkich o kontakt pod numerem telefon 84 664 44 78,79, kom. 607 667 133 lub 507 897 610. Należy pamiętać, że o zgłoszenie się są proszone również osoby nie wykazujące żadnych objawów charakterystycznych dla zarażenia COVID-19. Źródło: Tygodnik Zamojski.